W momencie, kiedy wszedłem na państwa komisję, pani poseł Sroka akurat odwoływała,
Spóźniony, spóźniony.
że państwo polskie jest państwem prawa i prawo powinno być przez nie respektowane i trudno się z tym nie zgodzić. Widać, że są też i takie tezy i opinie, z którymi możemy być zgodni. Ale rzecz w tym, że urzędujący dziś premier Rzeczpospolitej, niejaki Donald Tusk, niekoniecznie wyrażał ten sam pogląd, który był tutaj przywoływany i cytowany, bo pozwolę się sobie odwołać do jego niektórych publicznych wypowiedzi, gdy stwierdził, nie wszystkie moje decyzje będą spełniały kryterium praworządności. Inna wypowiedź, popełnimy czyny, które będą zgodne, nie, będą niezgodne z zapisami prawa. Nie zawsze będę przestrzegał litery prawa. I tutaj jesteśmy w domu, można powiedzieć, właśnie wobec tych deklaracji pana premiera Donalda Tuska i tego, co większość rządowa, którą kontroluje w tej chwili.
Ale pan pamięta, że wniosek jest o uchylenie panu immunitetu, nie premierowi Tuskowi. Pamię- pamięta pan o tym? Czy, czy, mógłby, czy mógłby pan, czy mógłby pan odpowiedzieć? Wniosek dotyczy pana i proszę się do tego odnosić.
Panie przewodniczący, proszę się nie obawiać, nie wstydzić, proszę się nie wstydzić wypowiedzi swojego premiera. On to powiedział. I on jasno mówił, że nie będzie przestrzegał prawa, że będzie je łamał.
To jest premier Rzeczpospolitej, a nie mój czy pana.
I właśnie staję się, jestem ofiarą jego działań, które są związane z łamaniem prawa. Dlaczego? Otóż polska konstytucja, której tak chętnie odwoływaliście się przez osiem lat naszych rządów, mówi w artykule sto dziewięćdziesiątym, że orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego mają moc powszechnie obowiązującą i są ostateczne. I nie kto inny jak wasz autorytet, kiedyś zresztą doradca Platformy Obywatelskiej, pan profesor prezes Rzepliński, prezes Trybunału Konstytucyjnego na rozprawie, której przewodził w dwa tysiące szesnastym roku, wypowiedział w ramach rozstrzygnięcia te oto słowa, że orzeczenie wydane na jawnej rozprawie przed Trybunałem Konstytucyjnym ma moc powszechnie obowiązującą, niezależnie od tego, czy w przyszłości będzie, czy też nie opublikowane. Pan profesor Rzepliński jako wasz autorytet nie był w tym odosobniony. Otóż przywoływał mój kolega już uchwałę Zgromadzenia Ogólnego Sędziów Sądu Najwyższego. Mam tu przed sobą tą uchwałę. Wydano również w dwa tysiące szesnastym roku pod przewodnictwem pani profesor Małgorzaty Gersdorf. Ta uchwała nie została uchylona. Ona nadal ma moc obowiązującą. Ona jest wyrazem stanowiska Najwyższego Sądu w Polsce, jako wiążącego z uwagi na autorytet, który wiąże się z tą uchwałą, wszystkie sądy w sądach powszechnych Rzeczpospolitej. I wynika z niej w sposób kategoryczny, jednoznaczny, że nieopublikowany, cytuję, wyrok Trybunału Konstytucyjnego stwierdzający niezgodność z konstytucją określonego przepisu uchyla Uchyla domniemanie jego zgodności z konstytucją z chwilą ogłoszenia wyroku przez Trybunał Konstytucyjny w toku postępowania, a nie z chwilą publikacji. W związku z tym w świetle tego, tej uchwały, która, podkreślam, Sąd Najwyższego obowiązuje, w świetle też wyroku, który wydawał prezes Trybunału Konstytucyjnego pan profesor Rzepliński, nie ulega najmniejszej wątpliwości, że pogląd prawny, który reprezentuję, który uzasadnia brak mojej zgody na stawienie się przed komisją, która została zdelegalizowana w świetle tych stanowisk, które tu przytoczyłem, wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego z dziesiątego września zeszłego roku, jest zasadny i legalny. To ja stoję na gruncie prawa, a wy stoicie na gruncie wypowiedzi premiera Donalda Tuska, który mówił, że nie będzie stosował prawa i litery prawa, i będzie łamał prawo wtedy, kiedy uzna, że demokracja walcząca to uzasadnia. Dlatego i tylko dlatego nie stawiłem się dobrowolnie przed waszą już nielegalną komisję, ponieważ gdybym się stawił, to zlekceważyłbym ten stan prawny, który w Polsce obowiązuje, do którego się odwołuję. Okazałbym, można powiedzieć, pogardę do polskiego prawa, świadom, że jest ono łamane w ten sposób poprzez działanie nielegalnego organu. I można powiedzieć, że współuczestniczyłbym w działaniach, które mają charakter nie tylko nielegalny, ale mają też charakter przestępny w wymiarze, który dotyka posługiwania się danymi chronionymi tajemnicami prawnymi, jak choćby tajemnicą postępowania przygotowawczego, czy innymi, do których ta komisja ma dostęp, a dostępu nie powinna mieć prawa. I tylko z tego powodu moje stanowisko było, jest i będzie takie, że ta komisja jest nielegalna, a ja jestem mocą orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego zobowiązany, by przestrzegać w Polsce prawo. Ale
Przestrzegać prawo to trzeba bez Trybunału Konstytucyjnego, panie pośle.
w sytuacji związanej z pewną dynamiką wydarzeń politycznych, które działy się w kraju, mimo że przebywałem za granicą, postanowiłem wrócić do Polski. Jechałem przez całą noc, by stawić się w Warszawie, nie dobrowolnie przed komisją w Sejmie o dziesiątej trzydzieści, bo dokładnie i konsekwentnie mówiłem, że tak postąpić nie mogę i nie postąpię z przyczyn, o których tutaj była przed chwilą mowa, ale z powodu takiego, by nie dawać nikomu podstawy do twierdzeń, iż moje ewentualne spotkanie z komisją w ramach decyzji, jaka została wydana przez sąd powszechny, budzi jakikolwiek, budzi jakiekolwiek moje obawy, czy też konfrontacja na argumenty jest, czy byłaby dla mnie jakimkolwiek problemem. Byłbym bardzo rad, wręcz powiem, gdybym miał możliwość Skonfrontować się z tą komisją, jeżeli chodzi o zakres tematyczny, którym się zajmuję, bo uważam, że mamy wszelkie powody, aby być dumni, mówię o rządzie Zjednoczonej Prawicy, w zakresie działań, jakie podejmowaliśmy, by stać na straży bezpieczeństwa Polaków, by podnosić poziom bezpieczeństwa Polaków i wiele konkretnych działań, jakie były podejmowane dzięki też systemowi, który nazwany został później medialnie Pegasus, służyło właśnie temu i skutecznie służyło, by bronić i podnieść bezpieczeństwo Polaków. Natomiast moje pojawienie się w studiu telewizji Republika, a nie w Sejmie, było więc świadectwem tego, że nie zamierzam ukrywać się przed działaniami policji, która, jak zaznaczałem, do której nie mam i nie zgłaszam pretensji, jest to służba mundurowa, która realizuje swoje obowiązki w ramach decyzji, które zapadły, i zamierzam umożliwić policjantom realizację ich obowiązków. Każdy, kto przesłucha prowadzoną na żywo audycję telewizyjną, doskonale będzie zdawał sobie sprawę z tego, że kilkakrotnie na antenie telewizji deklarowałem chęć podporządkowania się działaniom policji, a nawet prosiłem redaktorów prowadzących, będących gospodarzem tego programu i telewizji, by zechcieli wpuścić funkcjonariuszy. Kiedy to nie nastąpiło w pewnym momencie, z przyczyn, których nie znałem, bo nie widziałem obszaru, który działał i akcji, która działa się poza zasięgiem mojego wzroku w studiu telewizyjnym, zdecydowałem się przerwać wywiad i podejść do drzwi, by samemu udać się do policji. To było widać wyraźnie na tym materiale filmowym. Wszystko to działo się zanim państwo uruchomiliście pracy swojej nielegalnej, podkreślam w mojej ocenie dalej, będę w tym konsekwentny, komisji. Doskonale wiedzieliście więc, że jestem w Warszawie, że przyjechałem po to, aby skonfrontować się z wami, że chcę się skonfrontować, że nie obawiam się tego, jestem do dyspozycji policji. A nawet proszę policjantów, aby umożliwili i później dziennikarz
No jakoś pan tego bohaterstwa nie zrealizował. Bardzo proszę do rzeczy.
na miejsce. I jak materiał filmowy wskazał, byłem tutaj na miejscu, zanim państwo w ramach tej nielegalnej komisji zakończyliście swoją pracę. Była wszelka ku temu możliwość, by doszło do konfrontacji. Wy nazywalibyście to zeznaniami, ja nazywałbym to swobodną relacją wynikającą z mojej oceny tej sytuacji prawnej, ale do konfrontacji zapewne by doszło na argumenty. Ale wy tego nie chcieliście. Wy zdecydowaliście się zorganizować pułapkę, jak pisał niejaki pan Roman Giertych na swoim Twitterze, by poprzez podstępne działania pozbawić mnie w przyszłości wolności, o czym teraz właśnie rozmawiamy, to jest realizacja tego scenariusza i doprowadzić do bezprawnego i w wymiarze też oceny prawno-karnej przestępnego aresztowania. Sam fakt podejmowania takich działań moim zdaniem kiedyś będzie oceniany w perspektywie prawno-karnej waszej odpowiedzialności, dlatego że nie ulega wątpliwości, iż próba podjęta zmierzająca bezpośrednio już do celu, jakim jest pozbawienie kogoś bezprawnie i bezpodstawnie wolności, stanowi już naruszenie norm prawa karnego, a nie tylko sam fakt, sam fakt de- deklaracji, już realizacji tego finalnie w razie.
Chyba, chyba pan straszy członków komisji. Ba- bardzo proszę, bardzo proszę, żeby pan wrócił do rzeczy. Nie, pa, nie pana zadaniem jest tutaj straszyć konsekwencjami prawnymi posłów, którzy wykonywują swoje obowiązki. Mam, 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 właśnie panie Gosek, no mam, no. Tak.
To ciekawe wy tu macie na tej komisji, nieźle się to bawicie.
Myślę, że reakcja pana przewodniczącego jest reakcją wskazującą człowieka przestraszonego, który zdaje sobie sprawę.
Panie, panie, panie Ziobro, ja już parę razy tu słyszałem, że będę siedzieć i ja bardzo proszę jakieś nowe, no, nowe treści, bo że będę siedzieć, to już ze setkę razy na tej komisji słyszałem. Niech pan wreszcie powie coś w swojej obronie.
Krótko mówiąc, jeśli pan jest głuchy na argumenty i fakty, to ja tutaj nie będę pana terapeutą. Natomiast z całą pewnością powiem i mówię to do opinii publicznej, że będę zawsze stał na gruncie prawa, a ewidentne manipulacje, do których dopuścili się, do których doprowadzili swoimi działaniami i w konsekwencji chcą w sposób czysto już bezprawny, charakterystyczny dla autorytarnych systemów finalizować je, pozbawiając mnie wolności, aresztując finalnie członkowie ugrupowania, ugrupowań rządzących, koalicji rządzących są świadectwem mówiących, mówiącym o kondycji moralnej ich samych. Kwestie prawne oczywiście, czas płynie, przyjdzie na to odpowiedni moment, ale kwestie przyzwoitości niech ocenią sami wyborcy. Zderzając się z faktami, zderzając się z materiałem filmowym, który tu został zaprezentowany, zestawieniem kalendarza wydarzeń i oczywistej woli, którą prezentowałem konsekwentnie, woli skonfrontowania się z tą nielegalną komisją, której zabrakło odwagi, by tą konfrontację podjąć.